Witam drogich kolegów i koleżanki. Jesteśmy tu komisyjnie zakończyć konkurs filmu Gołębie ponadprzeciętne. Tak jak mówiłem, tam do wylosowania był jeden gołąb, później dołożyłem jeszcze dwa prezenty od siebie, także wylosujemy trzech hodowców. Pierwszy hodowca, który będzie wylosowany, będzie miał szansę wyboru wybrać sobie gołębia, a dwóch pozostałych po prostu musi liczyć na moją, po prostu, no nie wiem, spróbować się ze mną dogadać, powiedzieć, z jakich gołębi potrzebuje, to ja mu po prostu sprezentuję jakiegoś tego gołąbka. Także najpierw przedstawię, w komisji będzie moja kobieta Paulina i nasze dzieciaki Jula i Maja będą losować. No zobaczymy, jak to się potoczy. Prośba jest taka tylko, że będą czytane logingi i po prostu osoba, która będzie wylosowana z tego swojego maila, po prostu niech napisze do mnie, wiadomo, na mojego maila, ewentualnie niech zadzwoni pod numer mój, na koniec filmu podam ten mój numer, także żebym zweryfikował uczciwość potencjalnego nabywcy tego gołębia. No i tyle. Pierwsza do losowania niech będzie Paulina. Niech wylosuje pierwszego gołąbka, czyli ten gołąbek do wyboru, albo po 3 ósemku, albo po moim superlotniku. Zamieszaj dobrze, a już wylosowałaś.
Już. Paweł Wolder.
Pokaż tam mniej więcej, jak ten login wyglądał. Ewentualnie, żeby mógł dany hodowca po prostu się do mnie, ze mną skontaktować.
Też odkładamy.
Drugiego gołąbka, czyli to już ja po prostu sprezentuję jakiegoś. Maja, zamieszaj dobrze i wybierz jednego. Przeczytaj albo daj mamie do przeczytania.
Sławomir Jaroniewski.
Pokaż tam do Jaroński.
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 Także Sławomir Jaroński, też jest prośba, żeby się ze mną skontaktował. Wygrał gołąbka. I trzeciego gołąbka, którego kolega lub koleżanka oczywiście wygrał, jest, przeczytaj Paweł.
Pigeon Europa Poland.
Poland.
A, Pigeon Europa Poland. Proszę pokazać taki login.
Też duże litery.
Też prośba, żeby się skontaktował ktoś z tego logingu ze mną. Także ja tutaj komisji bardzo dziękuję.
za wykonanie ciężkiej pracy. A ja tutaj jeszcze chciałem troszkę informacji powiedzieć i zademonstrować jeszcze jedną rzecz, ale chwileczkę poczekamy, żeby dziewczyny spokojnie opuściły ten. No i teraz tak, pierwsza sprawa, drodzy koledzy, chciałem z góry podziękować w ogóle za duże zainteresowanie, bo naprawdę tutaj odkładane są te trzy. Naprawdę tych logingów było bardzo dużo, powiem tak szczerze, ponad 300 i komentarzy, także bardzo, bardzo dziękuję. O, później się pozbiera. Ale chciałem też nadmienić i wyprostować jedną sytuację związaną z tym bagnem, drodzy koledzy. Na ostatnim filmie powiedziałem, że to bagno jest z firmy Deriger. Ale to byłem po prostu w niewiedzy, bo Rafał Czyżewski mi przysłał i nakleił tu swoją naklejkę firmy sklepu Derigera, który jest a to firma jest D-Kontor, którym też przedstawicielem jest Rafał Czyżewski. Także tam, bo klienci dzwonią do Rafała i potrzebują, zamawiają po prostu to bagno, ten szlam z Derigera, a okazuje się, że to nie firma Deriger, tylko T-Kontor. Także ja tu podam do Rafała Czyżewskiego na sklep numer. Tu jest dostępny na etykiecie, ale ja najpierw powiem, ten numer przeczytam. To jest tak: 500 066 851. I tu jest czyżyk@wp.pl. Także można tu zrobić zbliżenie i zbliżenie, drodzy koledzy, tej części, żeby było wiadomo, że to jest ta firma D-Kontor, a Rafał jest po prostu przedstawicielem. Także to jest jedna sprawa. Druga sprawa, dość duże zamieszanie i zainteresowanie było preparatem Respirator Power na drogi oddechowe. Ja z góry dziękuję po prostu za zaufanie. No i tutaj w podziękowaniach dostałem pakiet z tej firmy. Trochę produktów zatestowałem w tym tygodniu i jestem bardzo zadowolony. Także jeśli ktoś, bo też dzwonią do mnie i potrzebują numeru na sklep, na przedstawiciela, kto to po prostu ten Demiko, Medimico, przepraszam, czy ten Respirator Power, czy inne produkty. Także podam numer telefonu 602 633 877. Tu, jeśli można, zbliżenie, dokładnie tam bardziej o ten numer chodzi, żeby koledzy do mnie nie wydzwaniali, tylko jeśli chcą sobie zamówić z tych produktów coś, to żeby bezpośrednio do producenta sobie tam dzwonili, bo ja na tym nie zarabiam. Oczywiście dostałem teraz pakiet od kolegi za darmo, z góry mu dziękuję. Także jeszcze jest może taka sprawa, że w tym roku po namowie Piotra Bugały wziąłem i puściłem jednak wdowce w pary i postanowiłem, że pociągnę po moich wdowcach młode. Gołąbki mają już jajka. No i jest tutaj znowu może mały konkurs, może, ale to już konkurs tylko dla moich klientów, którzy ode mnie tam sobie chcą zakupić ewentualnie jakiegoś gołąbka. Przejdziemy po gołębnikach, pokażemy, jak to wygląda, ale konkurs będzie taki po prostu, że hodowca, bo będę miał do odstąpienia pewnie kilka sztuk gołębi młodych po wdowcach. I jeśli ktoś sobie tam przykładowo u mnie zakupi 5 gołąbków, no to nie wiem, będzie tam 3 pakiety, to wylosujemy, czy to będzie 3 pakiety, czy 4, to z tych pakietów po prostu wylosujemy znowu hodowcę, który jednego dostanie w prezencie. Także to tak to wygląda. A, drodzy koledzy, jeszcze przedstawię Wam tabletki, bo gołąbki zniesły jajka, siedzą, można powiedzieć, tydzień już na jajkach. Wszystkie gołąbki się wyniesły fajnie w ciągu 2 dni, jak te. I zacząłem, no i dzisiaj podałem takie tabletki. A powiem, najpierw zrobimy zbliżenie, jeśli widać. A drodzy koledzy, to są z Daka tabletki. To są dość drogie tabletki, ale jeśli ktoś by chciał, tabletki działają na żółty guzek, czyli wiadomo, po zniesieniu jajek. Oprócz tego mają zastosowanie na robaki zewnętrzne i wewnętrzne. Tylko jest, tam sobie przeczytać broszurkę. To są bardzo silne tabletki, nie można ich podawać w trakcie wychowu młodych. Można tylko na jajkach lub przed sezonem te. Także i zapomniałem ostatnio o nich powiedzieć, bo nie miałem ich, jak to się mówi, na stanie, a nie pamiętałem całej nazwy. Także teraz przyszły mi świeże, podane dzisiaj są, także zapraszam na gołębniki, pokażę kilka par w gołębniku lotowym, jak są skojarzone. No i ewentualnych potencjalnych nabywców młodych po tych gołębiach. Zapraszam po prostu do kontaktu ze mną pod numerem 691 019 535. Także zapraszam na Gołębnik. Mam tutaj operatora, moją córkę, najstarszą, która trochę wstydzi się i nie chce się pokazać. No ale nie musisz mnie cały czas. Zapraszam. No dobra, wchódź córciu, ja zamknę. Wchódź, tak żeby było widać gołębie, ja tam dojdę. No i tak, drodzy koledzy, tak na szybkiego, Natalka, daj, zobacz, po celach. Wszędzie te gołąbki mają jajka. I tak po przedstawieniu mogę po kolei, tak szybko mogę pokazywać. To jest córka 3 ósemka, w której można wziąć młode. Tu jest samiczka w parze, to jest samica 16 roku, ona była najlepsza w maratonie. Jest najlepszy z synem 3 ósemka z tym w parze grochowym, który po prostu był najlepszym lotnikiem z 2 lat w kategorii B z oddziału do okręgu. Następny samczyk w parze jest tutaj z mojego herbotca, najlepszy lotnik oddziału w kategorii roczne. On jest 17, czyli w 18 roku był najlepszym lotnikiem oddziału. Następna to jest od Darka Bielka samiczka. To jest samica bezbłędna, ile wkładań, tyle konkursów. Ona jest sparowana z synem mojego 3 ósemka. Tu jest z braci Baranowskich, u mnie wychowana samiczka. Jest sparowana, uciekła. Jest sparowana z synem od Piotrka Bugały, tej starej Hubenki. O, tak można powiedzieć. Tu jest samiczka, następna wnuczka starej Hubenki. No, gołąbki są, no wiadomo, są lotowane, to one mają perfekcyjne budowy. To jest wnuczka starej Hubenki Piotrkowej i wnuczka od Trzaski Brzedala. Ona była pierwsza na oddział z Brukseli i piąta w okręgu. No i wiadomo, ma dużo fajnych innych konkursów. A jest sparowana z gołąbkiem tym grochowym. To jest od braci Mentel. To jest Jaworscy Michalak razy żołnierz. Ten gołąb był czwarty lotnik okręgu, najlepszy lotnik okręgu w dwóch kategoriach, także gołąb kapitalny. To tak na szybkiego możemy coś tu pokazać. O, tu jest następna samiczka, na jajkach siedzi. To jest samica o numerze DERP 60, najlepszy lotnik oddziału, drugi lotnik okręgu i 102 samica w Polsce. Znaczy 102 rocznym gołębiem w Polsce. Nie? Także ona jest sparowana z samczykiem, który był też na ogólnopolskiej wystawie kapitalny. Tu jest O, tu jest, drodzy koledzy, właśnie ten lotnik, z którego ktoś może sobie wybrać. Ma jajka tak samo. To jest ten 80 63, najlepszy lotnik oddziału, okręgu w kilku kategoriach. 15 gołąb Polski, 17 gołąb Polski przez 2 lata. Także on jest samicą, która była 2 razy druga z Brukseli. Tu jest następna wnuczka 3 ósemka z synem mojego Kaziowego i od Jarka Dwornika. Tu jest samiczka znowu z moich tych długodystansowych gołębi, co jej matka, jej ciotka miała 12 pucharów powyżej 1000 km, a jej matka miała 5 pucharów. Także mówię. Także drodzy koledzy, no tutaj są takie gołąbki fajne. Jeszcze przejdziemy na drugi gołębnik. Pokażemy. Zapraszam. O, tutaj możemy zajrzeć po drodze. Tylko tak na szybkiego. Tak jak mówiłem, przejedź tak po tych celach ogólnie, tak? Drodzy koledzy, tutaj też gołąbki mają jajka, tu są przeważnie gołąbki roczne, to są dzieci, wnuki najlepszych gołębi, tak jak 3 ósemka, wnuki tam 776, Brzydkiego Oka i tak dalej. Tu nie ma innych gołębi, to były gołębie lotowane. Dostawione są cele, będą na roczniaki tu z gniazdówki. Jeśli ktoś chętny, zapraszam. Ewentualnie na zakup sobie jakichś młodych gołąbków. Zapraszam do drugiego gołębnika do Chodź, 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 stań sobie tu na brzegu. No i tutaj ten reportaż pomału zakończymy. Tylko tak z grubsza pokażę. Tak jak widać, drodzy koledzy, cel jest prawie połowa pustych. I tutaj też są takie pary jak od góry tam, nie wiem, czy może tutaj, żeby widać było, syn 3 ósemka, następny syn 3 ósemka, od Jurka Mrowca, samczyk, to powiem tak po samcach, córka, to wszystkie mają jajka. Córka mojej starej pstrej z synem 3 ósemka w parze. Tu jest wnuczka Hubenki Piątkowej ciemnej i od Grimę tego, co miał 15 starego. Tu jest następny gołąbek, to jest ten samczyk, to jest od Jurka Mrowca najlepszy lotnik Znaczy trzeci lotnik w oddziale w D kategorii, czyli z 2 lat do wystawy. Czy drugi? Tutaj jest braci Baranowskich, razem mój Kaziów, kapitalna para. O, tu jest mój Herboc, po starym Herbocie i córka starego trzy ósemki. No ten samiec był pierwszy na oddział, pierwszy na oddział, drugi na oddział przez 2 lata. Także mówię, no tu są gołębie kapitalne. Tu jest o, ten gołąbek jest przykładowo po siostrze Jaguara od Piotrka Bugały na dwulatka. To on jest tutaj z córką trzy ósemki w parze. Także no mówię, jeśli koledzy jesteście zainteresowani, to mówię, skontaktować się. Na pewno troszkę tych gołąbków będę miał do odstąpienia. No wolałbym, żeby poszły w kilka, po prostu do większej ilości hodowców. Tak chociaż nie po jednym, bo to jest śmiech, ale chociaż po 5 gołąbków, żeby hodowca mógł sobie sprawdzić ewentualnie moje gołębie. A co mnie do tego, tak powiem szczerze, zachęciło, że wyszłem z taką inicjatywą. Tak mówię, Piotr Bugała po prostu zachęcił mnie, żebym spróbował lecić na wdowieństwo po wychowie młodych, bo zawsze leciały na suche. No wiadomo, Piotrek jest fachowcem i bardzo dobrym hodowcą. No i jak latał pierwszy tam lot czy coś, jak to się mówi, wychowałem mu młode, to i zrobił mistrza Polski. W tym roku też jak wychowywał, to też tam jest w dwóch kategoriach na pudle w Polsce, także wyniki kapitalne, a jest moim przyjacielem, także muszę słuchać hodowców, kolegów, którzy mają lepsze wyniki ode mnie, bo może i u mnie jeszcze te wyniki pójdą do góry, chociaż jestem bardzo zadowolony z moich wyników. No a druga sytuacja to taka mnie po prostu zachęciła do tego, że w tamtym roku podebrałem, bo dałem tam na jednym gołębniku znieść tylko jajka i podebrałem 10 jajek. Z tych 10 jajek podzieliłem się z hodowcami, poszły do Pruszkowa, poszły 6 gołąbków, 2 zostały u mnie i 2 u Piotrka Bugały. U mnie oba są z kompletami, u Piotrka wiem, że oba są i w Pruszkowie na 6, 5 jest po lotach. Także drodzy hodowcy, na 10 uhodowanych młodych okazuje się, że 9 zostało po lotach, po wdowcach. Także one nigdy nie były sprawdzane jako gołębie rozpłodowe, ale kapitalnie się pokazały. Także dwie sytuacje, które mnie zachęciły, żeby podzielić się z hodowcami dobrym materiałem. A druga sprawa to też taka, że spróbować faktycznie po wychowie młodych, może jeszcze będą gołębie miały lepsze Wyniki może poprawią. Także z góry dziękuję za konkurs. Zapraszam do telefonów, ewentualnie do zamówień i ewentualnie do wygrania tego jeszcze jednego gołąbka, ale to wiadomo, to tylko konkurs jest bardziej dla moich klientów, którzy już zakupią ten pakiet, przykładowo tam 5 młodych, no to szóstego dostaną w gratisie po wylosowaniu jakiegoś hodowcy. Także serdecznie zapraszam i dziękuję.